Kiedy mówimy o nauce języków obcych, przez cały czas pojawia nam się jedno zagadnienie. To zagadnienie dotyczy poziomów językowych. Jakieś A1, B2, C1, o co w ogóle w tym chodzi? W dzisiejszym filmiku rozwiążę tę zagadkę oraz opowiem również o innych ważnych rzeczach, które musisz wiedzieć, jeśli chodzi o ustalanie poziomów językowych. Zacznijmy jednak od samego początku. Co to jest poziom językowy i dlaczego się je ustala? Poziom językowy to jest taka pewnego rodzaju miara, która tak naprawdę pozwala stwierdzić, na ile potrafisz dany język obcy. Czy to twój język ojczysty, czy to twój drugi język obcy, trzeci język obcy, którykolwiek dalej język obcy. Jeśli chodzi o ustalanie poziomów językowych, to istnieje kilka miar. W Europie najpopularniejsza jest skala od A1 do poziomu C2. W tym wypadku A1 jest to poziom najbardziej podstawowy, a poziom C2 jest to najbardziej zaawansowany. Istnieje również poziom A0, czyli tak jakby podstawy, tak jakby przygotowujące do uczenia się języków obcych, jeśli można tak to ładnie nazwać, ale nie wszyscy to uznają. Jeśli zastanawiasz się nad nauką jakiegoś języka obcego, ale nie wiesz, czy ten język obcy będzie dla Ciebie, czy spodoba Ci się nauka tego języka obcego oraz czy po prostu ten język obcy jest dla Ciebie, to możesz właśnie spróbować z materiałami na poziomie A0, A1 i po prostu przekonać się. Jeśli stwierdzisz, że chcesz kontynuować naukę tego języka obcego, okej, żaden problem, po prostu idziesz z tymi materiałami, które są przystosowane na dalsze poziomy. Wracając jeszcze do skali A1, C2. Poziomy A, to znaczy A1, A2, to są poziomy podstawowe. B1, B2 są to poziomy średnio zaawansowane, a poziomy C1, C2 są to poziomy zaawansowane. To jest jednak wersja podstawowa tej skali i ona jest najczęściej wykorzystywana właśnie w książkach, które na przykład możemy znaleźć w księgarniach bądź też w internecie. Przy niektórych materiałach, na przykład przy podręcznikach, bardzo często jednak pojawiają się również plusy, na przykład, że dany materiał jest na poziomie B1+. Warto wiedzieć, że skala od A1 do C2 nie jest jedyną skalą, w jaki sposób można stwierdzić znajomość języka obcego. Ta skala niby jest znana głównie w Europie, ale nawet jeśli wspomnimy o niej komuś, kto jest właśnie z innego kontynentu, to tak czy siak istnieje bardzo duża szansa, że o tej skali słyszał. Warto wspomnieć, że przy niektórych językach obcych poziom językowy można ustalić również za pomocą stricte certyfikatu. Tak jest przykładowo w języku japońskim bądź też koreańskim. Można się jeszcze jednak zastanawiać nad jedną rzeczą. Czy jeśli mamy określony poziom językowy, to czy wszystkie nasze umiejętności językowe, takie jak na przykład mówienie, czytanie oraz słuchanie, czy to wszystko jest na tym samym poziomie? Bardzo rzadko tak jest. Zazwyczaj jest tak, że te umiejętności, które wymagają od nas biernej znajomości języka obcego, je zazwyczaj mamy na wyższym poziomie. Za to te umiejętności, które wymagają od nas aktywnej znajomości języka obcego, te zazwyczaj są na poziomie niższym. Zazwyczaj to jest właśnie albo pół poziomu, albo jeden poziom, po prostu w zależności od osoby. Oczywiście można to wyćwiczyć, żeby wszystko było na równym poziomie, Ale nie będzie też tragedii, jeśli są pewnego rodzaju takie odchylenia. Jeśli jednak na co dzień pracujemy ze znajomością języków obcych, to tak naprawdę im mniejsze te wahania, tym lepiej dla nas. Można się zacząć zastanawiać, jak dobrać materiały do nauki języków obcych właśnie na poszczególnych różnych poziomach. Na moim kanale znajdziesz wiele recenzji książek i zawsze podaję informację, czy dana książka jest na poziomie A1, A2, czy też na poziomie B1, C2. Przy wyborze książek na konkretny poziom językowy może pojawić się kilka problemów na Twojej drodze. W pewien sposób przyjęło się, że jeśli dopiero zaczynasz naukę języka obcego, to na poziomie A1, A2 przyda Ci się właśnie jakiś samouczek. Na poziomie B1, B2 fajnie jest mieć jakieś repetytoria gramatyczne, repetytoria leksykalne i tak dalej. Na poziomie C1, C2 tutaj tak naprawdę wszystko z poziomu B1, B2, tylko wersję na C1, C2. Tak się w pewien sposób nieformalnie przyjęło. Zazwyczaj właśnie osoby na swoich półkach mają właśnie co najmniej jedno repetytorium gramatyczne i właśnie jedno jakieś repetytorium leksykalne i właśnie jakiś samouczek. Nie jest to oczywiście reguła i teraz jest bardzo wiele książek do nauki języków obcych właśnie na różnych poziomach. Przykładowo są repetytoria leksykalne i gramatyczne, które są na poziomie A1, A2. Są również repetytoria leksykalne i gramatyczne, które są na poziomie B1, B2, C1, C2. Są również pewnego rodzaju książki hybrydy, tak to nazwijmy roboczo, które tak jakby mogą mieć nawet wiele poziomów w jednej książce. Czy można jednak powiedzieć, że takie książki, które łączą w sobie wiele poziomów w jednym, czy one przypadkiem nie traktują materiału z danych poziomów językowych w pewien sposób po macoszemu? Tutaj mogę powiedzieć, że wszystko zależy od książki oraz dokładniej od celu książki. Jeśli książka przykładowo ma nas nauczyć rzeczowników, które są od poziomu A2 aż do poziomu B2 i właśnie są tam przedstawione najważniejsze rzeczowniki i to jest celem tej książki, to okej, cel osiągnięty. To, czy ta książka nam się przyda, zależy od tego, czego my oczekujemy od danego materiału. Jest wiele ludzi na świecie, a więc jest również i wiele różnych potrzeb, jeśli chodzi o naukę języków obcych. I dlatego też jest wiele publikacji, które właśnie w pewien sposób na te potrzeby odpowiadają. Im więcej uczymy się języka obcego, tym bardziej mamy wrażenie, że tak jakby nic nie umiemy, albo też tak jakby, że się nie rozwijamy. Okej, uczymy się przez cały czas gramatyki, uczymy się przez cały czas słówek, ale efektów aż tak spektakularnie nie ma. Bardzo łatwo jest się poddać akurat w tym konkretnym momencie, mimo że nie ma żadnych podstaw ku temu. Brak takich widocznych efektów pojawia się bardzo często ze względu na to, że mamy już ogarnięte podstawy. Podstawy, ale i również to, co najczęściej pojawia się w języku obcym. W takich momentach, kiedy widzimy, że uczymy się przez cały czas, ale nie widzimy efektów, bardzo ciężko jest znaleźć motywację, aby uczyć się dalej. Aby uczyć się dalej słownictwa, aby uczyć się dalej gramatyki, żeby nie przestawać się po prostu uczyć. Dla mnie w takich momentach idealnym rozwiązaniem jest zrobienie testu poziomującego. Kiedy zrobię taki test, to porównuję wynik z moim poprzednim testem poziomującym. Na takiej zasadzie, że jeśli dostałam wynik wyższy, to znaczy, że jednak zrobiłam jakieś postępy. Jeśli dostałam wynik niższy, zły dzień.
Przy tych testach poziomujących zazwyczaj dostajemy właśnie feedback, czy nasz poziom językowy jest przykładowo na poziomie A1, A2, czy też na poziomie innym. Ten wynik niestety jednak trzeba brać trochę z przymrużeniem oka. Na moim kanale znajdziecie materiał, w którym zrobiłam test poziomujący z języka polskiego dla obcokrajowców. Ja jestem native speakerem języka polskiego. Oczywiście Polska trudny język, robię wiele błędów, ale tak czy siak niektóre z tych testów oceniły znajomość języka polskiego u mnie na poziomie A2, więc nie zawsze chyba trzeba tym testom tak na 100% ufać. Ale może być to świetne narzędzie motywacyjne, jeśli właśnie widzimy, że tak czy siak udało nam się zdobyć więcej punktów niż poprzednim razem. Wspomniałam o tym, że na późniejszych poziomach nauki może być w pewien sposób tak jakby brak efektów. Na samym początku nauki może być jednak tych efektów aż nadto, bo uczymy się przez cały czas czegoś nowego i zwracamy uwagę na każde jedno słówko, którego tylko udało nam się nauczyć. Jeśli nauczyliśmy się jakiegoś słówka, przykładowo stół, i jeśli widzimy to słowo akurat w materiale źródłowym, to od razu mamy zaciesz jak dziecko i po prostu cieszymy się i mamy więcej motywacji od razu do nauki. Wróćmy jednak jeszcze na chwilę do ram, które określają poziom znajomości danego języka obcego. Warto zwrócić uwagę na to, że bardzo często, albo przynajmniej czasami, w pewien sposób wspomina się o tym, że istnieje coś ponad te ramy, że w pewien sposób niby wszystko pokazuje, że mamy znajomość języka obcego przykładowo na poziomie C2, ale jednak czasami mówi się o poziomie C3 albo nawet o poziomach jeszcze wyższych. To nie jest uznane tak na 100%, ale na niektórych forach językowych można się natknąć na takie informacje. Należy zauważyć, że aby dogadać się w języku obcym, tak naprawdę poziom A1, A2 wystarczy. Tak naprawdę im wyższy poziom znajomości języka obcego, tym po pierwsze łatwiej jest się nam dogadać, mamy większą płynność wypowiedzi oraz też wszystko jest bardziej naturalniejsze. Jeśli jednak zależy nam stricte na komunikacji, to poziom A1, A2 naprawdę pozwoli nam przeżyć w obcym kraju. Przy poziomach językowych pojawia się jeszcze jedno ważne zagadnienie i tym zagadnieniem jest kwestia wieku. Oczywiście, im wyższy poziom języka obcego, tym lepiej dla nas, ale z drugiej strony nie można oczekiwać, że przykładowo osoba mająca 13 lat od razu będzie miała znajomość języka obcego na poziomie C2. Każdy poziom językowy ma również pewnego rodzaju podtematy i akurat jeśli chodzi właśnie o poziomy C1, C2, bardzo często te podtematy niestety zależą trochę od dojrzałości danego człowieka. Na poziomie C1, C2 bardzo często pojawiają się sprawy ekonomii, wojny, kwestie związane z państwem i bardzo często jest tak, że po prostu potrzeba trochę lat, żeby kilka zagadnień zrozumieć. Oczywiście, można się nauczyć słówek na pamięć, ale co z tego, skoro nie będzie wiadomo, jak z nich korzystać, nie będzie wiadomo, o co tak naprawdę w danym słówku chodzi. Po prostu do niektórych rzeczy potrzeba trochę lat, ale nie jest to żadna wymówka, żeby nie uczyć się języka obcego. W każdym razie, to byłoby kilka takich przydatnych informacji, jeśli chodzi o poziomy językowe. To nie jest oczywiście całe wyczerpanie tematu, to jest raczej tylko takie wprowadzenie, ale tak czy siak mam nadzieję, że udało mi się rozjaśnić kilka kwestii i cóż, do zobaczenia w następnym filmiku i miłej nauki języków obcych.